No, dzisiaj sobie zagramy, może kogoś kupię dzisiaj. Live bym powiedział, kurde. Musi być, kurde. 650 za tego gościa. A ile ten kompan? Nie no, dobra, kupuję go. To jest dobra cena za tego gościa. Bo dalej. Czekajcie, a ja sobie za ten czas zrobię coś, dobra? Więc ja sobie coś zrobię. O, dobra, jest lepiej. Dobra, to mi się transfer powiódł. To fajnie. To będę miał teraz zgranie, dobra.